Wszystkim patrzcie, ile uzbierałam cukierków w tylko jeden dzień. Dzisiaj jest Halloween.
Nawet nie dzień, tylko kilka chwil.
No właśnie, tylko 2 godziny.
Nawet nie całe.
No właśnie.
Byłoby więcej, gdyby nie było świąt zmarłych i gdyby ludzie nie wyjechali, prawda?
No właśnie.
Boże, ale co tutaj jest? Wszystko.
No. Jajeczko od babci mam. I to są moje ulubione, a to nie od babci nawet.
No.
O. Jajeczka są od babci.
No dobra, już nie wyciągaj wszystkiego. Dobra, mamy cały ten, całe wiaderko. Wow! <laughs>
Oto wszystkie moje cukierki.
No. Jezus Maria. Dziecko, leczymy zęby jak nic. Pa!
Pa!